Często sobie myślimy, że jak my odnajdziemy tą właściwą osobę, to już będziemy szczęśliwi. To już nie będziemy musieli nic robić. Albo jak ten partner się zmieni, to po prostu my będziemy leżeć, żyć, będziemy szczęśliwi, będziemy spokojni wreszcie i wolni. A to wcale tak nie jest. Szukamy bratniej duszy, bo myślimy, że no tak, jeśli pojawi się ta bratnia dusza, to już wszystko będzie całkowicie proste i idealne. Nie będzie tak. Dlatego, że naszą bratnią duszą jest nasze ciało. Wszystko, co jest w nim. To są nasze myśli, nasze emocje, nasze życie przeszłe, na którym wyrośliśmy i na którym to budujemy swoje życie, swoje szczęście. I dopóki my nie poznamy siebie głęboko, nie poznamy swoich mechanizmów, nie poznamy swoich przekonań, swoich lęków, tego, co jest w nas niewygodne, kiedy my tego nie przyjmiemy, nie nauczymy się z tym żyć, nie nauczymy się tym wszystkim opiekować, to żaden partner, żadna osoba na zewnątrz nie uszczęśliwi nas. Zrobi to na chwilę, będzie to krótkotrwałe, ale na dłuższą metę nikt nie ukocha ciebie. Zatem kiedy przychodzą jakieś trudne momenty do waszych relacji, to nie ta druga osoba ma to zmienić, tylko ty zobaczyć, co ty sobie robisz, kim ty jesteś w tym, po co ty to robisz, dlaczego ci to. I wtedy dopiero możesz wejść głębiej, głębiej w swoje życie i zrozumieć, skąd pochodzą te wszystkie emocje silne, te konflikty, czemu ta osoba robi w taki sposób, a nie inny. Bo w twoim ciele jest cały zapis tego, co ty o sobie myślisz, to też myślą o tobie inni. Jak ty się czujesz ze sobą i z tym wszystkim, <laughs> co wokół masz, jest odzwierciedleniem twojego wnętrza. Dlatego dopóki tak dojrzale ze sobą się nie spotkasz, tak naprawdę, to będziesz cały czas oczekiwać od tej drugiej osoby. To będziesz cały czas wierzyć, że a może wreszcie się ktoś albo coś zmieni. Nie. Świat zewnętrzny to jest odbicie naszego wnętrza. Nie inaczej. Dopóki tu nie poukładasz, nie odkryjesz, nie zrozumiesz, na zewnątrz też się nie zmieni.